Siemano, witajcie na tym kanale w kolejnym odcinku, ja jestem Playman, a dzisiaj sobie zagramy w Fortnite. Na początek wybierzemy sobie skinka. Eee, w ogóle zrobiłem mega glow up mojej szafeczki ostatnio. Hmm, co by tu wybrać? No, możemy tak klasycznie, może e, Spidermana Milesa Moralesa, Spidermana zwykłego, Petera Parkera. E, chcę tylko zaznaczyć, że e, nie kupiłem go po to, by udawać pseudo O G gracza, tylko po prostu bo jestem fanem Spidermana, to zresztą chyba widać po mojej, szaf po mojej szafce. Mam trzy skiny Spidermana. Ale yy, dobra widzowie, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję i napiszcie w komentarzu wasze postanowienie noworoczne, bo tak w ogóle szczęśliwego nowego roku, dawno mnie nie było na YouTubie. Nie wiem w ogóle, czy ten filmik się uda, czy będzie w ogóle oglądalny. Mam nadzieję, że tak, ale my się już widzimy w gierce. Ło, dobra widzowie, już nas wczytało do giereczki i już e, lecimy. Hmm, gdzie by tu polecieć? Gdzie by tu polecieć? Może... No, na miasto portowe może. Hmm, dobra, lecimy widzowie. No i pamiętajcie o zostawieniu łapeczki. E, wiem, że to może zadziałać, bo jak nie będę od was żebrał, to e, po prostu nie dostanę tej łapeczki od ciebie, widzu, więc ty tam, ty przed y, ekranem do ciebie mówię właśnie. Masz zostawić łapeczkę, bo... Nie, dobra, nie, co tu jest cholera ludzi. Bo inaczej yy, wejdę do, ci do szafy, tak? To jest potwierdzone. Jakby yy, możecie pisać w komentarzach, kto tak nie miał. Normalnie, bo to jest sto procent legit, no scam. <laughs> Więc widzowie, zostawcie tą łapeczkę, bo ja, bo to nic nie kosztuje was. Yy, no chyba że nie macie konta, to musicie zrobić konto. Ale większość, kto mnie ogląda, większość osób, które mnie ogląda, to ma konto. No chyba że jesteś jakimś dinozaurem, który nie ma, który nie ma konta, no to, no to sorry bardzo, to zrób. Hello, duszku. W ogóle, ej, to jest mój pierwszy odcinek z tego rozdziału. Yo, widzu, widzu. Normalnie sigmastycznie jest. Eee, może zwrócimy go sobie tutaj, tylko czy ja mam macy jakiekolwiek, żeby się zabudować? Szybko zwracaj. Strzela gdzieś. Aha, bo to na, z pociągu słyszę. Jezu, te bronie w tym rozdziale są takie słabe. Widzowie, ja już na TikToku o tym mówiłem, ale jeżeli umiecie robić mapy, to zróbcie playground mapy chapteru piątego sezonu czwartego, albo w ogóle byle jakiego sezonu chapteru piątego. Bo to, bo w ten sezon się nie da, w sensie w ten sezon się po prostu nie da grać, nie? To jest dla mnie tak tragiczny sezon. Przynajmniej moim zdaniem, jakby ja nie chcę być hipokrytą, żeby, żebyście uważali tak ja, jakby jak uważacie, że to jest spoko sezon, to tak uważajcie, jakby nie mam do was problemu, proszę mnie tu nie, nie obwijać, że jestem jakiś hipokrytą czy coś.
Leci pota. Wybita. Yy, dobra. No. Strzela mi tu jakiś gościu. Słyszę. Pewnie na stacji się tu z kimś klepie. Po co mi dwie pompy? No, oczywiście, że tu jest. Jak on mnie zabije na start. Jezu. A, dobra. Nie, e, sorry mordo, nie chciałem cię zabijać. Byłeś po prostu zwykłym nubkiem, więc po prostu chciałem cię kurde zostawić, ale jak zacząłeś we mnie spamić, to, to nie wiem czemu. O, maska. E, to nie wiem czemu <laughs> zacząłem cię nawalać. Jeżeli to oglądasz, to sorry. <coughs> Boże, widzę. No. Yy, I chciałem jeszcze przypomnieć trzeci raz yy, dzisiaj, albo na czwarty, żebyś zostawił łapkę w górę. Tak, tylko mówię. Bo, tak jak mówiłem już wcześniej, jak nie, jak nie będę, nie będę ci ciągle o tym mówił, to, yy, to mi nie zostawisz, więc no. Właśnie tu mam klepę. Kurde. Ja nie umiem trafić. Ja mam zeza, przepraszam was widzowie, ja gram na konsoli. Ja was wszystkich przepraszam bardzo. Jestem taką lamą. Mordo, mordo, leżysz. Tu jeszcze jeden jest. Gdzie? No kurde. Ja przepraszam was, że ja tak jestem tak strasznym nubem, że, że ja kurde go ledwo trafiałem, ale ja nie wiem, ja ostatnio mam strasznego jakiegoś nerfa. Ja, yy, w sensie ja w ogóle gram jak, jak ostatnio jak największe, yy, no za przeproszeniem, ale wiecie. Ale nie wiem dlaczego tak jest. Ostatnio po prostu, po prostu bronie w tym rozdziale są słabe. Tak. No nie ma jak, nie ma jak widzowie yy, swoją słabą grę yy, po prostu obwinić na bronię. Ale nie zmienia to faktu, że broni są słabe, tak. No typo. Typo. Ja naprawdę się... Z, czy ja przyszedłem na jakiś zlot z fanów anime? Naprawdę widzowie? Ja przyszedłem na jakiś zlot fanów anime? Przecież ty mnie nawet chłopie nie widzisz. Ty idziesz kurde jakimś Baymaxem. Mordo. Ty mnie nawet nie widziałeś. Nie wiem. Stopy zmieniam. Ja nie wiem, co to był za jakiś zlot fanów anime, ale... Kurde, czy naprawdę mi tu jakaś lotnia znowu leci? Gdzie to? Nie, ja stąd idę. Ja, to, ja stąd po prostu spierdzielam, bo to nie ma co. Nagle mi jakiś kurde zlot, jakiś kurde fanów anime się tu pojawił. Milion typa.
Ile?
Ale wreszcie mam odcinek widzowie, gdzie, gdzie mogę się z kimś poklepać. Nie wiecie co, ja chyba nawet sobie bota kupię, bo... Nie, no nie gadaj, że ktoś tam jeszcze.
Bo ja gram na padzie, nie widzowie, i mnie to tak irytuje, ciągle mi coś drga na tym padzie i nie wiem, czy to po prostu to jest tyle typa, czy, czy mój pad jest jakiś dziwny. Nie wiem, widzowie, tak szczerze. No, ale wiem jedno, że masz zostawić łapkę w górę, widzu. Strefa ma... Mało strefy mam, ale... Dobra, w sumie medów żadnych nie mam, więc lepiej stąd iść. Tak, nie no, nie, no nie gadaj, że ktoś tu strzela coś. Ja przysięgam, że, że nie rozumiem was ludzie, czy, czy wy się, czemu ja ciągle słyszę, jak ktoś mi tu gdzieś strzela? Czy wy naprawdę, czy wy naprawdę nie jesteście moimi fanami jakimiś, czy co? Że, że wszędzie ktoś tu, tu ktoś obok mnie strzela, nie umiem się wysłowić. Mówić nie umiem. Jak ktoś chce mnie nauczyć, to, to pisać priv. <laughs> Więc jak ktoś chce mnie nauczyć mówić, bardzo byłbym wdzięczny. Dziękuję. Ja nie będę grał pod strefę, bo to się nie opłaca grać pod strefę. Ja chcę sobie pograć też, żeby się poklepać z typkami właśnie. Więc ja nie będę grał pod strefę, bo nie ma co. Yy, jedna, gierka w Fortnite jest tylko jedna. Znaczy się no... Nie wiem, chciałem dać jakieś filozoficzne, filozoficzne zdanie, ale coś mi nie wyszło. No nie no, kroki mam. Pierdziela. Co to za typo? Krzak, gdzie on jest? Mordo. Jak? Aha, katana ma. To jest za typo. Spam, spam, rozwalony. Łatwo. Ojeju, widzowie. Ja nie wiem, jak ja to zrobiłem. Przecież on miał katana. Ja sobie tu muszę to splesze rzucić, bo ja nie wiem. Ja jestem jakiś niemoż- ja jestem jakiś niemożliwy. Dobra, jednak oddaję, mówię wam. Najlepsza broń jednak w tym, w tym, w tym sezonie. Od początku tak mówiłem, haha. Esz? Więc yy, od początku mówiłem, że ta broń to jest, to jest mega dobra S M, więc dobrze jest. Snoop Dogg El Morda. Chłopco bałwana lepił. No siema. No widzowie, normalnie Snoop Dogg, kurde, w formie. Chłopco bałwana sobie lepił. Ej, gdzie jest mój bot? O, idzie, dobra. Nieważne.
Aha, już mam auto. Ja chciałem, żeby chwilę, żebym chwilę wam nic nie nagrywał, ale, ale oczywiście tam jest auto. Tam widzę, tam jest auto. Nie, ja to wejdę, no wejdę naokoło, bo mi się nie chce z nikim klepać. No musiałem trochę przekampić, bo mi wywaliło nagrywanie, bo oczywiście yy, neta nie ma trochę. No i mi wywaliło nagrywanie, niestety, ale już jestem, musiałem trochę przekampić tutaj w tej miejscóweczce. Eee, no i odpaliłem nagrywanie, na szczęście już myślałem, że ten odcinek nie trafi na YouTube'a. Byłaby. No widzowie, znowu mi wywaliło i pewnie zaraz znowu wywali, bo nie ma neta, więc prawdopodobnie odcinek niedługo może się zakończyć z niezakończonym werdyktem. Yy, no więc będzie, byłaby trochę lipa taka. O, ten typ się tepa w ogóle. Dobra. Eee, Łyś. W ogóle pokażę wam coś, patrzcie. Czekajcie. U... No nie, no. Nie umiem się rozpędzić, patrzcie. E, ogólnie ostatnio grałem yy, z duo z Alibabą, no to uo, <laughs> to jest chyba mocny triki, mordo. Kto tak nie miał. Ziu. Nie no, widzowie, jak yy, ja nie wiem, jak ja to wymyśliłem, ale normalnie wiem, że nikogo to nie obchodzi, że da, da się tak robić, ale yy, no widzicie. Playman bawi i uczy. Bawi chyba. Bo moje żarty są trochę czasami nieśmieszne, ale trudno. Ja nie, ja nie, ja nie mam humoru, okej? No fajnie, tu mam autko. Jest lipa trochę. Goni mnie. Czy to jest naprawdę ten typ gracza, który będzie mnie gonił przez pół mapy? No, oczywiście, że tak. No, strzelaj do niego. Mordo, nie będę ci nawalał kataną, bo jest, nie jestem takim jakimś nubkiem, ale... Kto mi wali jakieś bomby? Maria. O, mam taki sam w ogóle auto. Taki sam yy, wzór. Jedź! Jedź, mordo! Szybciej! Nie, to auto jest akustyczne, widzowie. A nie, dobra, jedzie. Rzut? Nie, to chyba ja jestem jednak akustyczny, ale dobra, nieważne. Mogę nie dodawać tego komentarza. Nie wiem, jakim cudem ja mam. Ja mam pięć fragów i jest y, top osiem, ale y, jakimś cudem na pewno. Nie wiem. O, nowy poziom, no i Sigma.
Widzowie, Fortnite przysigmował, mi dał expa. Dlatego właśnie, dlatego właśnie lubię grać w Fortnite'a. Dają mi expa za nic. Pozdrawiam Epic Games, jak widzicie ten film. Nie no, ja, ja nie umiem mówić, przepraszam was wszystkich. Znowu słyszę, jak ktoś tu strzela. A. Nie no. Jak ja zrobię wina na gierce, znaczy na odcinku, będzie spoko. To pięć mamy. To auto ledwo się rusza. Nie, ja teraz gram chwilę pod strefę, widzowie. Tak mi się wydaje, żeby y, jednak spróbować zrobić tego wina. To spróbuję trochę pod strefę teraz pograć. Ale jak będzie typek, to nie będę raczej mu uciekał. Raczej będę próbował się go poklepać. Więc chwilę pogram na strefę. Nie wiem, ja mam top cztery. Gdzie, gdzie te typy są? Ja mam takiego trochę aimbota, bo, bo ten typ mi będzie pokazywał, gdzie oni są tak naprawdę. Jak będziemy obok nich przejeżdżać, to on ich będzie widział. Więc to jest takie lekkie ułatwienie. Ale ten bot mi jakoś nie bardzo pomaga, bo ma jednego fraga tylko. Więc ja jestem od niego lepszy aż. No top trzy jest! Nie wytrzymam. Sobie my możemy zrobić wina. jeden v jeden będę miał zaraz. Ja jestem do strefy. Się do zona. Nie, no brak paliwa, no super. Teraz raczej postaram się wam wszystko nagrywać, żeby, żeby się nie okazało, że jak zdedam to, że będzie, że nic wam nie pokażę, więc... Teraz wam pokażę już wszystko yy, z mojej gierki. Więc wiecie. Yo. Dobra. Czuję, że tu strzela gdzieś. Słyszę, ale mi serce bije, widzowie. Yo. <laughs> Nie no. Co, to jest typ? Duszek. Nie no, dobra, duszek. Ale jak mi serce bije! One v one mam. Widzowie. One v one mam. Nie, chyba lecimy do zona, mi się coś tak wydaje. Wiecie, widzowie, bo w zonie będzie... On na pewno musi być. W zonie jak nic. Jak mi tu zaraz wyskoczy na ryj, jak mi na japę tu zaraz jakiś frajer wyskoczy, to lipa. Powiedzcie, że on nie ma kupionego bota. Jest! Win! Ale co tu się stało? Co tu się stało, widzowie? Oczywiście muszę wam wyciszyć tą muzykę, bo prawa autorskie dostanę, ale co tu się stało?
Jakim cudem ja wina zrobiłem? Widzowie, dziękuję wam za oglądanie. Jeżeli taki odcinek wam się podoba, to zostawcie suba, łapec, łapencję, ale ja nie wiem, co tu się wydarzyło generalnie. Yy, dlaczego ja wygrałem w ogóle? Ten team musiał fall damage dostać albo coś tam. Albo go strefa musiała zabić, nie wiem. Widzowie, <laughs> możecie pisać w komentarzu yy, swoje postanowienia noworoczne i- albo napisać yy, teorię, dlaczego ten typ zginął. Bo to był dosłownie win fartem, nie? Więc gdyby nie fart, to bym nie, nie zrobił wina. Yy, no, więc yy, chyba udany odcineczek. Dzisiaj nie lamiłem aż tak bardzo, oprócz tego, że nie umiem trafić w typa. Yy, przepraszam was, że tak trochę krzyczę, ale, ale nie umiem trafić w typa. Ledwo ich wszystkich pozabijałem. Yy, więc yy, no. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Yy, szanowni yy, widzowie. Dlatego trzymajcie się. No i zostawcie suba. No i na razie.